Czas kontynuować naszą serię z omówienia zwiastunów San Diego Comic Con. Moi drodzy, niestety muszę wam powiedzieć, że mamy The Lord of the Rings, The Rings of Power i niestety, jakby nie widzieliście poprzednich moich reakcji na zwiastunów czy coś, omawialiśmy tylko na KBM Newsie. No bo naprawdę, bo jak ja się tam, no omawialiśmy ten pierwszy zwiastun taki, no to miałem mieszane uczucia, nie? Miałem mieszane po tym main trailerze, który nam ostatnio wyszedł. Jeszcze gorzej, <laughs> spadły mi oczekiwania. Zobaczymy, jak będzie tutaj, bo omawiamy dzisiaj Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy. No, <laughs> nowy serial Amazona, prequel Władcy Pierścieni, spin-off Władcy Pierścieni w sumie, no. Jakby, nie no. Ja nie wiem, czego się spodziewać. Słyszałem, że jest najlepszy ze wszystkich, ale <laughs> jestem bardzo ciekawy, co tutaj zobaczymy. 3 minuty trwa. Jest to oczywiście zwiastun San Diego Comic Conu. Ludzie oglądali ten zwiastun na takim wielkim ekranie. Ponoć są fajne sceny, fajne, fajne ujęcia. Zobaczymy. No i co? Napiszcie, czy czekacie 2 września premiera. Zobaczymy, <laughs> czy mi to odpowie. W sensie, no, czy będę myślał pozytywnie o tej premierze. Oczywiście będą recenzje co tydzień, jest to gruba, gruba, duża premiera. Ja też jestem fanem Władcy Pierścieni i szkoda, że akurat tak to spierdzielili. Ale dobra, lecimy z reakcją na trzeci zwiastun. No, trzeci zwiastun Lord of the Rings, Rings of Power.
We thought the war at last was ended.
Today, our days of peace begin.
Podgłośnie w sumie trochę.
We thought our joys would be unending. We thought our light would never dim.
The skies are strange.
It is here, the moment we feared.
Palantir. O kurcz. No ale nie wiem, to wygląda tak jakaś baśnia, nie? Ja tutaj muszę to zatrzymać, poczekajcie. Bazują tutaj na Tolkienie oczywiście. No dlaczego wy tak... Kurczę, no nie wiem, nie mam słów co do tego, ale zobaczymy dalej, jak to będzie. Ten Palantir też wygląda z jakiejś baśni, kurczę. Jakby, no nie wiem. O, białe drzewo.
Evil does not sleep.
It waits.
Okej, moi drodzy, poczekajcie.
Tempting shadow
Tutaj mieliśmy... To będzie też poniekąd taka analiza trochę zwiastuna i pastwienie się na tym serialu. <laughs> Ale to pastwienie będzie dopiero 2 września, moi drodzy, poczekajcie. No mamy... To jest Sauron, jakbyście nie wiedzieli. Jest to Sauron. No bo on różne postacie potrafi przydziewać, no i zobaczymy, jak ta jego historia. To jest akurat fajne, że mamy Saurona, ale wygląda trochę jak Eminem. <laughs> Też spotkałem się z takimi opiniami. No wygląda trochę jak Eminem. <laughs> Nie powiem, ale dobra, lecimy dalej.
It waits.
beyond the darkness, tempting shadow to bury us all beneath the mountain.
Krasnoludy nawet spoko wyglądają.
He has not one name, but many.
Have you heard of him, lad? Have you heard of Sauron?
Okej. Zobaczymy, co ten Sauron tutaj będzie działał. Co to ostrze Morgulu?
If the evil rising is left unchecked, it will take us all. Find the light, and the shadow will not find.
Jakby problem tego serialu jest taki, że jakby nie wygląda to zupełnie jak Władca Pierścieni. Jakby naprawdę ja chcę oddać. Tutaj fajnie to wygląda może i ogólnie jakieś poprzednie ujęcia i czasami, ale na przykład te sztylety, naprawdę nie wiem, to jest serial za 400 milionów dolarów. 400 milionów dolarów, najdroższy serial w historii. I dlaczego tak to wygląda? Jakby wiemy, że będzie to drogie, dobre kostiumy i tak dalej. Chociaż i tak te kostiumy tutaj <laughs> wyglądają jak z jakiegoś karnawału, nie? I jest to trochę takie, no nie wiem, na co wy wydaliście te 400 milionów? Na pensję chyba do aktorów tylko. Dobra.
Together we can survive this!
Nie no, jak to wygląda, moi drodzy? Ja jakiś kurwa Bóg rzymski kurwa wyszedł i ja pierdolę.
Together we can survive this!
Przepraszam, że przeklinam, ale naprawdę nie mogę.
Fight with me.
I Galadriela jeszcze. Galadriela, w ogóle obsada, która jest zupełnie nieznana obsada. Jakby... Znaczy, dobra, to już na drugi plan trochę schodzi, że jest nieznana obsada. Może jakoś nie zaimponują, ale naprawdę to szkoda, szkoda. Galadriela, która będzie walczyć mieczem, jakby what the fuck, co to się będzie działo?
Jakby wiemy, no nie wiem, ile ma być odcinków, 8 chyba, z tego co słyszałem. I ma być 5 sezonów i piąty sezon, moi drodzy, ma się zakończyć w momencie, kiedy mieliśmy tą bitwę o Mordor. Bitwę o Mordor przed pierwszym filmem, przed Drużyną Pierścienia, więc pewnie pamiętacie, tam był Elrond, także no.
Each of us must decide who we shall be.
There can be no trust between hammer and rock.
No krasnoludy fajnie wyglądają, trzeba im to oddać, że fajnie wyglądają.
Eventually one must surely break.
O, orkowie. Jest Sauron. A ten Sauron naprawdę wygląda komicznie. <laughs> Ale no cóż.
You have been told many lies of Middle-earth.
Okej. Rings of Power, September 2. O, jeszcze jest jedna scena. Balrog, tak jest. Balrog super wygląda. Akurat to trzeba im oddać, że fajnie, że jest powrót Saurona, fajnie, że Balrog, no, mega fajnie, ale szkoda, że tak to wygląda wszystko, ale no cóż, no. Jakby, co to jest za scena? Jest góra tych hełmów, jakby co? Co, skąd? <laughs> Jakby kto tak ułożył te hełmy? <laughs> I daje, kurczę, ten hełm tutaj. <laughs> No nie wiem. Jakby, nie wiem, ułożyła sobie klocki czy co? No nie, no dobra, nie będziemy już się dłużej pastwić. Będziemy się pastwić dopiero 2 września. Napiszcie, jak wam się podoba Comic Con. Nie wiem, zrobimy chyba dzisiaj live'a. Tak zapowiadam, że będzie chyba dzisiaj live, bo o 2 w nocy będzie panel Marvela. No i omówimy sobie też Black Adama i tak dalej, inne zwiastuny z Comic Conu i zdjęcia. Dobra, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o The Lord of the Rings, Rings of Power, San Diego Comic Con trailer. Dobra, widzimy się w następnych materiałach na kanale. Do usłyszenia, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nadchodzących materiałów. Do usłyszenia i na razie.